No, dzień dobry moi drodzy, witajcie. Może nie wypiliśmy tego święta przed świętami w vlogmasach, ale wypijemy to teraz. No nie? Bułkę zostawiam, bo dzisiaj jest piątek, więc post ryba. Będę robić rybę. Jest już nie bez sensu chowania. No dobra, zróbmy sobie cappuccino o smaku szarlotka z cynamonem. Dla dwojga, czyli to dwie porcje? Robimy. Pachnie szarlotką faktycznie. Takim ciastem, no szarlotką, no ciastem, szarlotką. <laughs> Dobra, będziemy testować. Czy trzeba to słodzić? Słodkie, nie, nie słodzimy. No dobra, próbujemy. Uuu, dobre. Ja się cieszę, że już jest weekend. Ale dobre. Ale czy to jest mój smak? Jednorazowo mogę wypić, ale nie tak, wiecie co. No, nie no dobre, no ale ja człowiek przewrotny. Ja czasem lubię szarlotkę, czasem nie lubię szarlotki. Ogólnie dobre, ale wolałabym, żeby było czekoladowe. Ja uwielbiam czekoladę. Pluję się. Na same mówienie o czekoladzie się pluję. To, co widzieliście wcześniej, to byłam wczoraj na pazurach. Zrobiłam też sobie płukankę, więc trochę wyglądam na siwo, ale mocniejszą taką sobie zrobiłam. Więc Chyba tam wam wstawiłam, coś tam chyba nagrałam. No dobra, ale o, czekajcie, o tu mam takie kwitki, kwiatki takie. Dobra, więcej nic nie będę mówić, bo ja mam wrażenie, że osoby niektóre mnie oglądają i mam wrażenie, że niektóre osoby na mój widok myślą sobie tak: o nie, to przyszła ta, co będzie sobie wymyślać, to ta typiara, co by chciała cyrkonię, czy tam kolorowe rzęsy. Mam takie, albo ta, co wymyśla makijaże. Naprawdę mam takie wrażenie, że tak jest, ale poczekajcie, usiądę sobie tutaj chwilę. Tak, mam takie wrażenie, ale jakby to powiedzieć, no wiecie, to jest tak, z jednej strony, muszę Was przestawić, bo odwrotnie kamera, ja się patrzę tu, a to tu powinnam, poczekajcie, zrobimy taki obrót. Dobra, od razu lepiej, co nie? Poczekajcie, Nikola niesie mój kubełek tej cappuccino. Gorące, gorące, siadaj sobie.
Ładnie pachnie.
No, ładnie pachnie, ale ja tak za bardzo...
Też bym wzięła tak.
No to spróbuj sobie. Powiem Wam tak, że z jednej strony płacicie, to też macie prawo wymagać, prawda? Bo jeśli ktoś idzie na przykład, nie wiem, zrobić sobie włosy, no to nie idzie po to, żeby ktoś mu skasztanił, tylko po to, żeby wyszedł zadowolony. O, właśnie, muszę się zapisać, <laughs> zaraz zadzwonię. No więc, no ja takie mam podejście. Jeśli idę gdzieś, to chciałabym, żeby te moje oczekiwania były spełnione. Może ja jestem za bardzo wymagająca. No nie wiem, ale mam naprawdę takie wrażenie, że sobie ludzie niektórzy myślą, o to ta typiara, co będzie zaraz wymyślać. No ale z drugiej strony, no właśnie to jak mówię, no to jak płacę, to mam, dobra, zrób co chcesz, bez względu jak to wygląda, albo dobra, jeden kolor, czy tam, nie wiem, jaki tam model rzęs, nie, no bo dobra, oby ci było dobrze, a bez względu jak mi, bo ja tam, nieważne, nie, a no ale płacę. No dajcie znać, jak to jest. I czy ja tylko tak mam, że myślą sobie niektórzy, że wymyślam cudawianki. No nie. No, dobra, mam takie ładne kwiatki. Znaczy, no, nic nie mówimy. Nic nie mówimy. No, muszę złożyć koniecznie zamówienie na te właśnie kilka produktów i sobie sama zacząć robić. Młody już idzie do szkoły, już jest na tyle duży, że ja po prostu mogę sobie sama usiąść i mam ochotę sama sobie powydziwiać, pocudakować, poprzyklejać sobie. Właśnie, muszę sobie przejrzeć z Sheina i pozamawiać sobie takie różne 3D kokardki. To było kiedyś fajne, modne, ale to teraz wróciło. Przynajmniej mi się podoba, jeśli komuś się nie podoba, no to sobie zrobi inne, nie? A mi się podoba i właśnie mam zamiar poprzyklejać sobie te kokardki i bardzo mi się to podoba. I właśnie takie 3D rzeczy muszę sobie kupić do pazurków. I sobie sama działać, bo jak ja sobie mam coś wymyślonego w głowie, wiecie, to nie zawsze, że mi wychodzi, nie zawsze to nie jest tak, nie?
Dlatego potrzebuję trochę czasu, ale na szczęście młody się potrafi się już czasem zająć, więc mogę sobie tak, wiecie, jednego dnia jedną rękę <laughs> zrobić, drugiego drugą, nie? No ale jak wymyślę sobie albo wybiorę sobie jakiś wzór kwiatka, no to ja będę tak go długo robić, aż zrobię taki model kwiatka. A powiem Wam, że ja mam tak, jeśli tak macie, piszcie, proszę. Ja dziękuję Wam, że w ogóle Wy się odzywacie. Ja w niektórych sprawach czuję się, że nie jestem samotna, bo czasami mam wrażenie, że jestem jakaś sama jednym osobnikiem na tym świecie wydziwiającym, odosobnionym. A chodzi mi o to, że straciłam wątek, napiję się cappuccino, cappuccino. Poczekajcie, zaraz może mi wróci ta myśl. Chyba muszę obejrzeć. A intensywne to jabłko. Ale gorące. O, jaka słodka skubanica. Ja jednak zwolenniczką cappuccino nie jestem, no ale tak długo to leżało, już spadało na mnie, więc stwierdziłam, że to zrobię. Czekajcie, ja muszę się zatrzymać i obejrzeć, co ja powiedziałam, bo straciłam ten wątek. Obejrzałam i wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć to, że jak coś sobie wymyślę, obejrzę, znajdę jakiś kwiatek, to ja tak długo będę robić ten kwiatek, aż on mi wyjdzie. No. Wyjdzie albo aż będę zadowolona i będzie miał taki kształt, jaki wiecie. A mam wrażenie, że jak gdzieś pójdę i ktoś mi zrobi coś i mi to niekoniecznie się podoba, to jak powiem, to ta osoba tak, wiecie, spojrzy się na mnie i no niekoniecznie jestem czasem z kształtu czy coś zadowolona, ale jak zwrócę uwagę raz, drugi raz, trzeci raz, to potem mam wrażenie, że naprawdę ta osoba sobie myśli, no nie, to ta typiara, jak ja jej nie lubię. Albo już nie odpisuję na wiadomości, nie zapiszę jej, niech sobie idzie gdzie indziej. Pozbędźmy się tego problemu, niech sobie idzie gdzie indziej. Bo też mam wrażenie, że niektóre osoby nie stawiają sobie wyżej granic. Ach, nie zafarbuję jej włosów, bo nie umiem, nie chcę się z tym bawić, więc wolę wziąć takie, wiecie co, bezpieczne babki, a ona niech sobie idzie gdzie indziej. Niech te, co umieją, niech jej zrobią. Mam takie wrażenie. Albo obetnij sobie włosy, najlepszy hit. Pani ma za długie włosy, obetnij sobie pani włosy, to panią uczeszę. No to wam mówiłam o tym. To po prostu ja bym jej zabrała ten czeladniczy, to się egzamin zdaje, nie? No bo <laughs> fryzjerka tak do klientki, pani obetnij włosy, bo masz za długie, nie da się z tym nic zrobić. <laughs> Nikolaj się na mnie patrzy. Pani, masz krzywe zęby, to nie wiem, wyrwij sobie, to nie będziesz miała zębów. Nie będziesz musiała mieć. Rozumiecie, o co kaman. No dobra, napiję się tego słodkiego, pysznego cappuccino o smaku...
Cappuccino.
Smaku... Czego smaku? Nie wiem, smaku jabłuszka. Mam tutaj rybę. Takie duże dwa płaty. Nie wiem, co to jest za ryba. Pstrąg? Dorsz? Nie wiem, ale taka dobra rybka. Więc będę robić dzisiaj rybkę na obiad z ogórkiem kiszonym, chociaż ja wolę kapustę, no ale no dobra, zróbmy z tym. Nikola już obiad zjada, bo ugotowałam krem pomidorowy. A poza tym idzie na urodziny.
Urodziny, ale dzisiaj jest post, a ty chcesz, a wy idziecie podobno później do, nie wiem, KFC czy Maka, więc nie wiem. Kurtka w gotowości już czeka powieszona.
Teraz można.
O, mamo się obudziło, więc kończę na teraz, później się odezwę.
Nie, dobra.
No hej, kolejnego dnia miałam się odezwać, potem nagle się nie odezwałam. Kawka, tusz, maluję się już właściwie, kończę, bo zostało mi jedno, dwa oczy tylko. I idę, znaczy się jadę na te igły szczęsny, nieszczęsny, przyszedł do nas mróz. No, powrót zimy może faktycznie. Dobrze, że jeszcze kurtek nie wywiozłam, ale wiecie co, na minusie w nocy, w ciągu dnia, nawet jak będzie zero, to jeszcze wiecie co, nie jest jakoś tragicznie zimno. Wątpię, żeby przyszły taka pogoda, żeby wróciła, wiecie, minus 10 stopni. No wątpię. Powiem Wam, że ta wczorajsza kawa, nie, to nie mój klimat. Ja po prostu nie wypijam jej nawet do końca. Po pierwsze za słodka. Po drugie ten aromat tego im cynamonu i tego jabłka. Nie, ja jestem klasykiem. Jak cappuccino, to jak już to może być... Ja nie piję cappuccino zresztą jakoś, nie wiem. Nie wiem, ja. Naprawdę. Kupiłam to kiedyś, chyba na Vlogmas, ale jakoś tak, nie wiem, no to nie jednak mój klimat. Nawet w okresie świątecznym to no nie mój smak, tak jak te kawy smakowe, no nie. Dobra, to ja, żeby tutaj się nie rozgadywać, ogarniam się i włosy czeszę, idę, jadę na te moje rehabilitacje. Chce mi się tam strasznie jechać na te igły właściwie, nie wiem, który to już raz, bo wiem, że będzie mnie boleć. No więc hello, nowy dzień. Za dużo może nie będę gadać dzisiaj, żeby nie było za dużo tego gadania. Jeszcze chwila, no muszę coś powiedzieć. No nie mogę, dopiero kupowałam ten tusz, a on jest tak gęsty i tak go mało, że ja mam wrażenie, że ktoś się chyba nim malował albo go otworzył i on wysechł. Tragedia, ja nie wiem, gdzie tu kupić tusz, żeby on przyszedł mi zaklejony. Może jakiejś innej firmy, chyba tak, chyba się przerzucę, bo jeśli ja kupuję tusz, a on jest wyschnięty, nie, no to używany. Ja już się boję kupować w takich drogeriach. Chyba że może jak pójdę do Rossmanna, to powiem, żeby mi z szuflady wyjęła. Może tamten będzie, nie wiem, nieużywany. No bo no kurna, ciężko było malować mi te rzęsy. Przecież ja pamiętam, jaki on jest, jak jest, wiecie co, jak jest nowy, to on jest taki mokry. Pamiętam, że aż nawet za bardzo mokry, aż on mi się tu odbijał, a ten... A ja zrobiłam dzisiaj sobie duże różowe policzki. Nie widać tego u Was. Bo tutaj nie ma światła i w ogóle kolory są tak zjadane tutaj, że... Ale ja tu widzę ostry róż. <laughs> Co tam, jakoś mnie na różowo naszło, chociaż ja zawsze lubię, mówiłam, że lubię różowy. Jak ja marzę za tym moim koczkiem.
Masakra, masakra. Co z tego, że ja mogę ręką tu, jak ja nie jestem w stanie sobie koka zrobić. Spróbujmy sobie zrobić wysokiego kucyka. Nie chcę mi się jęczeć, ale i tak sama nad sobą jęczę. Jak sobie pomyślę o mojej ręce. Takiej, jakby powiedzieć, no niepełnosprawnościowa jest. Cholera, jeszcze to boli, najgorsze jest. Szlag by to trafił. Miało być naprawione, a boli i tak. Bądź tu człowieku niezdenerwowany. Udało mi się wczoraj zapisać do fryzjera. Niestety nie na taki termin, który ja chciałam, bo mamy komunię. Mam komunię chrześniaka, a na drugi dzień mamy rocznicę komunii mojej Nikoli, więc super, że on ma w sobotę, a nie w niedzielę, bo Nikola ma na drugi dzień. No i chciałam się zapisać na, wiecie co, na włosy w piątek. Mówię, a w piątek sobie pójdę, co nie? Umodeluję mi ładnie, będę miała git. Czy ja tak chcę? Okej. Ale niestety ona nie może, więc troszkę wcześniej będę miała. Zobaczymy. Dobra, idę stąd. Idę stąd. Muszę poszukać gdzieś gumek, bo tak będą mi trochę przeszkadzały w ciągu dnia. Dobra. Idę. Biorę resztkę i idę. Dotarłam. Aż się boję, aż się boję, ale wychodzę. Idę. Cześć. Okej.